Szanowni Państwo, przed nami wybory uzupełniające do Rady Miasta Ostróda w okręgu numer dziewięć. Decyzję, że startuję, podjąłem, ponieważ mieszkam na ulicy Pieniężnego i interesuje mnie możliwość realnego działania na rzecz moich sąsiadów. Bycie radnym pozwoli mi wcielać w życie przede wszystkim postulaty mieszkańców. Zamierzam ciężko pracować na rzecz wspólnego dobra, wkładając w to całe serce. Mam nadzieję, że zechcecie się Państwo o tym przekonać dwudziestego dziewiątego marca, oddając na mnie swój głos. Z pewnością go nie zmarnuję. Trzy powody, dlaczego warto oddać na mnie głos. Wiem, czego chcę. Mam wiedzę, wykształcenie i doświadczenie. Jestem efektywny w działaniu. Jako jeden z niewielu kandydatów do Rady Miasta opracowałem swój własny program wyborczy zgodny z potrzebami okręgu wyborczego numer dziewięć. Zadbam o poprawę bezpieczeństwa przez doprowadzenie do zmiany organizacji ruchu na skrzyżowaniu ulic Pieniężnego z Jagiełły. Najlepszą inicjatywą w tym miejscu będzie wybudowanie ronda. Podejmę działania w celu poprawy współpracy miasta ze Spółdzielnią Mieszkaniową Jedność. Razem możemy doprowadzić do wyremontowania dróg dojazdowych do naszych domów i garaży. Zadbam o place zabaw dla dzieci, podnosząc ich estetykę i bezpieczeństwo. Oddając na mnie głos w wyborach uzupełniających do Rady Miasta Ostróda w niedzielę dwudziestego dziewiątego marca, z pewnością przyczynicie się do uzupełnienia składu Rady o przedstawiciela łączącego kompetencje z zasadami. Ryszard Kałużny, Twój kandydat do Rady Miasta Ostróda. Dziękuję Państwu.